Witajcie strzelce w waszym czytaniu na marzec. Zobaczmy, jaka karta przewodnia będzie wam towarzyszyła. Karta numer 8. Ale ładna, nikomu jeszcze nie wypadła. Jest tutaj jakieś kawałki lodu, bym powiedziała, ale nie wiem. Nie wiem, co to za ptak. Zaraz zobaczymy. A to jest dzięcioł. Tak średnio tutaj na dzięcioła mi pasuje, no ale okej. Nie będę tutaj dyskutować. <laughs> On tutaj, to jest możliwości, tak jakby ten dzięcioł mówi wam, że tutaj możecie doświadczać różnego rodzaju możliwości. Dzięcioł puka puk, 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 po to, żeby odnaleźć to, co po prostu takie odżywcze tutaj, no, robale po prostu. I on jakby trochę tak jakby on mówił o tym, kiedy puka w to drzewo, to tak jakby ogłasza światu, że on tutaj szuka przygód, szuka skarbów. I on właśnie o tym mówi, że przypomina wam troszeczkę o tym, że możliwości do znalezienia czegokolwiek ważnego są wszędzie, nawet tam, gdzie wydaje się, że już nie ma nadziei, tak samo, tak jak on mówi tutaj, nawet w takich obumarłych drzewach, tak? On jest bardzo skupiony na swojej determinacji. On jest też bardzo głośny. Z jego pukania w drzewo echo rozchodzi się po cichym lesie. I on jakby to rozchodzi się w takim wezwaniu was też do tego, żebyście podjęli jego wyzwanie. Duch waszego dzięcioła mówi wam o tym, O, duch mówi bardzo głośno, tak? I on jakby wzywa Was do tego, żebyście zaczęli słuchać, że odpowiedzią na pewne Wasze troski i Wasze problemy jest po prostu słuchaniem. A te kryształy, które się tutaj pokazują, one są połączone ze skupieniem i z jakby clarity, czyli jakby nagle coś zostaje pokazane jasno, tak? Czyli coś jasno widzimy. Tu też jest powiedziane tak, żeby nie poddawać się nawet po tym, jeżeli na początku coś nie wyszło. Posłuchaj jakby czyjejś rady, pozostań skupiony i jakby kontynuuj swoją determinację. I to, co się tutaj zadziewa, ten proces, który zadzieje się u Was w tym miesiącu, będzie miał przełożenie na lipiec. Czyli cokolwiek tutaj zaczniecie robić, to w lipcu mogą być tego efekty. Tu jest właśnie powiedziane, że on nawet jeżeli wybierze złe drzewo, czyli jeżeli wybierze martwe drzewo i nie zdobędzie tam pożywienia, tak, nie znajdzie tam tych robaczków, to on się tym nie zraża, przekłada się na inne drzewo i dalej po prostu jakby kontynuuje swoją pracę, swoje poszukiwanie pożywienia. I to też jest informacja dla Was, że nawet gdyby cokolwiek wyszło nie tak, macie się nie poddawać, tylko macie po prostu jakby iść po swoje, skupić się, skoncentrować się na Waszym celu. Może właśnie praca z kryształami w tym miesiącu będzie dla Was istotna, ale warto by było też to zrobić i otworzyć się na to. Miesiąc pierwszy, miesiąc drugi, miesiąc trzeci, tydzień i miesiąc. Tydzień pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Pozostańcie uziemieni, bo macie tutaj runę URUZ. Pod URUZ jest Berkano, więc tym bardziej. Pozostańcie w uziemieniu, zadbajcie o zdrowie, uwaga na wszelkiego rodzaju przeziębienia, bo tutaj trochę się tak pokazuje. Trochę jakby w tym pierwszym tygodniu trzeba będzie zmierzyć się, mam takie wrażenie u Was, że trzeba będzie zmierzyć się po prostu z przeszłością. Coś jakby karmicznie może się dokańczać i coś tutaj będzie się dopominało waszej uwagi, dokończenia, tego typu rzeczy. Ale pamiętajcie, że jera jest też czasem dożynek, więc też przyjdzie wam się cieszyć z tego, na co już zapracowaliście, jakby przyjdzie czas, żeby zbierać nagrody za to, czego dokonaliście.
Więc też bądźcie na to otwarci. Drugi tydzień dosyć spokojny, mamy tutaj Isę, wyciszenie, spokój, równowagę, ale połączenie tych dwóch run znowu z kolei mówi mi o tym, że to może to być czas waszych przeziębień, że to może być czas, kiedy po prostu zaczniecie pociągać nosem, więc witamina C, witamina D, zadbać o siebie, a jakby profilaktycznie, żeby tu jakby to nie miało miejsca. Ale też ta Isa może mówić o takim czasie poza czasem, że możliwe, że potrzebujecie coś przemyśleć, poukładać, że możliwe, że potrzebny Wam jest czas, żeby coś przeżyć do końca i pozwolić sobie coś uwolnić, ale też opracować strukturę działania na przyszłość, tak? Trzeci tydzień uda Wam się pozałatwiać bardzo wiele rzeczy. Jeżeli macie taki czas, że musicie coś pozałatwiać, chcielibyście coś w tym miesiącu doprowadzić do końca, to tutaj trzeci tydzień jest do tego rewelacyjny. Trzeci, czwarty tydzień rewelacyjny, dlatego że w trzecim tygodniu jakby nawet niemożliwe stanie się możliwe u Was. Takie połączenie trochę nieba z górą, więc też jak ty komuś, tak ktoś tobie. Bądźcie na to po prostu wyczuleni. Natomiast też tutaj chodzi o taką elastyczność, o działanie nieszablonowe, o działanie z innej perspektywy, więc też zwróćcie na to Waszą uwagę. Czwarty tydzień macie runę Ehwaz, czyli runę partnerstwa, związków. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, może ktoś tu się pojawi. Jeśli jesteście w związku, to może być tak, że właśnie będziecie bardzo fajnie ten związek odczuwać. To też jest karta partnerstwa, podejmowania nowej pracy, jakieś rozmowy o pracy, tego typu rzeczy, jeśli szukacie, jak najbardziej tak. Ogólne zadowolenie i tutaj też jest odnajdywanie i trafianie na osoby, które są kompetentne w swojej dziedzinie, czyli jeżeli szukacie jakiegoś fachowca, to tutaj w tym tygodniu na pewno znajdziecie odpowiedniego. A więc to tutaj jest no fajnie, fajnie, że tak to się tu pokazuje u Was. Fajny, spokojny tydzień. Pamiętajcie o realizacji Waszych planów, marzeń. Macie tutaj runę URUZ, która mówi właśnie o tym, że to jest dobry moment na skupienie się na sobie, na realizację swoich planów, na podjęcie jakichś takich planów, które będą miały na celu spełnianie Waszych marzeń. Co Was będzie wspierać, co Wam będzie przeszkadzać. Rada od run. Rada od run: korzystaj, korzystaj z pomocy innych, korzystaj z pomocy tych, którzy będą tutaj Cię wspierać. Korzystaj z pomocy fachowców, korzystaj z pomocy innych osób, które są kompetentne w swojej dziedzinie i które mają szerszy zakres wiedzy niż Ty, które mogą Ci pomóc, objaśnić Ci pewne rzeczy, wspomóc Cię w jakimś działaniu.
Bądź skupiony, otwarty, kreatywny, działaj z pasją, słuchaj siebie, słuchaj swojego wewnętrznego ognia, bo on będzie cię w tym miesiącu dobrze prowadził, będziesz dostrzegał rzeczy, których wcześniej nie widziałeś. A to, co będzie ci przeszkadzać, to jest Dagaz, to jest takie, czasami przy Dagaz to jest, że zakładamy te różowe okulary i one są zbyt różowe i wtedy jakby też nie dostrzegamy prawdziwego wyrazu życia, prawdziwego wyrazu i obrazu rzeczywistości, ponieważ my, będąc tak skupieni na dostrzeganiu tych pozytywów w życiu, nie dostrzegamy jakby realiów. I tu jakby ta URUZ ma zapewnić Wam to, że Wy będziecie doziemieni, będziecie skupieni na Matce Ziemi, na naturze, będziecie skupieni na siebie i powiązani z żywiołem ziemi. I to jest istotne po to, żeby tutaj w tej Dagaz nie odlecieć. Ale bardzo spokojny, fajny taki miesiąc dla Was. Naprawdę powiedziałabym, że z dużym zadowoleniem mam wrażenie, niektórzy z Was przynajmniej będą go przeżywali. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Moi najbliżsi i ja jesteśmy bezpieczni, prowadzeni i chronieni. To jest afirmacja dla Was. A anioł, który będzie Wam towarzyszył, anioł wschodu. Pomaga wyrażać uczucia, pomaga wyrażać uczucia oraz uczy, jak wyciszyć uczucie smutku i goryczy. Czyli też praca nad sobą, praca nad swoimi lękami, praca nad swoimi emocjami, uwalnianie ich, tak? To jest tak istotne. Pamiętajcie, że uczucia mogą zagnieździć się w ciele, że traumy gnieżdżą się w ciele, że wszelkie nasze niepowodzenia, wszelkie nasze emocje gnieżdżą się w ciele i czasami później to przekształca się na różnego rodzaju choroby, więc uwalniajcie wszystko, co tylko się da. Ja Wam życzę cudownego miesiąca. Pa!